Zamek Królewski w Warszawie pełnił dwie funkcje. Pierwszą była funkcja rezydencjonalna. Stanisław August był tutaj panem, można powiedzieć, tej części zamku, bo i była druga część zamku, która pełniła funkcje parlamentarne. Tutaj zbierały się wszystkie trzy stany Rzeczypospolitej, czyli król, posłowie, senatorowie, na sesjach, na których dyskutowano, a później ustanawiano różnego rodzaju najważniejsze ustawy dla funkcjonowania państwa. Zamek Królewski był podzielony. Część była częścią rezydencjonalną, druga część była częścią parlamentarną i to było skrzydło zachodnie od dzisiejszego, podkreślam dzisiejszego, bo tego placu wtedy nie było, placu zamkowego. 230 lat temu odbyła się tutaj sesja parlamentarna, na której uchwalono ustawę rządową, która była później szeroko znana jako Konstytucja 3 Maja. Była ona owocem długoletnich starań, a później pracy prawodawców polskich, takich jak Ignacy Potocki, jak Hugo Kołłątaj. Do nich dołączył Stanisław August i jego sekretarz, prawodawca Scypion Piattoli. Pomagali im też różni wybitni prawnicy, jak na przykład kanclerz Andrzej Zamoyski. Również współpracował z nimi Stanisław Małachowski. Owocem ich pracy była ustawa rządowa 3 maja. Jeżeli spoglądamy na ustawę uchwaloną 3 maja 1791 roku, możemy powiedzieć, że każdy z nas, polski obywatel, wie, że była ona skonstruowana jako rodzaj pewnego prawnej regulacji dotyczącej funkcjonowania państwa. Ale już mniej osób wie o tym, że nie była przyjmowana przez wszystkich z entuzjazmem. Musimy sobie też zdać sprawę, że Sejm Czteroletni funkcjonował w tak zwanej podwójnej liczbie posłów. W sumie było 500 parlamentarzystów wtedy, z których tylko 182 wzięło udział w tej sesji, na której ustanowiono Konstytucję 3 maja. Wśród tych 182 było ponad 70 przeciwnych ustanowieniu Konstytucji 3 maja. Możemy dzisiaj powiedzieć, że sam ten proces przebiegał bardzo dramatycznie. Pierwotnie konstytucja miała być dyskutowana, debatowana i ostatecznie ustanowiona 5 maja, nie 3. Ale nastąpiło przyspieszenie. Przyspieszenie, żeby zapobiec zmobilizowaniu sił przeciwnych konstytucji. Ale już nawet 2 maja odbyło się zasadniczo pierwsze czytanie tej konstytucji, nie w zamku, ale w Pałacu Radziwiłłowskim, czyli w obecnym Pałacu Prezydenckich, który należał wówczas do rodziny Radziwiłłów. Tam 2 maja ku pewnym entuzjazmem, w obecności wielu, wielu zacnych obywateli miasta Warszawy odczytywano treść Konstytucji 3 maja. Sam dzień 3 maja jest szeroko opisywany. Mamy bardzo interesujące relacje, jak na przykład Hugona Kołłątaja. Mamy świetną relację Jana Duklana Ochockiego. Mamy znakomity opis Jędrzeja Kitowicza. Dlatego możemy ten dzień odtworzyć. Możemy odtworzyć entuzjazm. Zamek był do tego oczywiście przygotowany. Tutaj już od samego rana, tego 3 maja, od samego rana gromadziły się tłumy ludzi na schodach, w przedsionkach, a przede wszystkim na specjalnie zbudowanej w sali senatorskiej trybunie czy galerii, która służyła jako miejsce przebywania tak zwanych widzów. Król, kiedy wszedł na salę senatorską 3 maja rano, był z entuzjazmem przywitany. Od samego początku, po zagajeniu sesji przez marszałka Stanisława Małachowskiego, rozpoczęła się debata. Ale nim do tej debaty doszło, ważne były słowa, które padły ze strony marszałka Małachowskiego, który przedstawił dramatyczną sytuację Polski, szczególnie bardzo słabą pozycję międzynarodową Polski, czyli Rzeczpospolitej Polskiej. Jakby uzasadnił w wielkim skrócie potrzebę zmian, potrzebę reform. Ta jego wypowiedź spotkała się z ogromnym entuzjazmem.
i aplausem. Następnie król Stanisław August poprosił o przeczytanie tekstu konstytucji, czyli uchwały rządowej, ustawy rządowej. Nastąpiła długa, 7-godzinna debata. Dopiero po tym długim czasie przystąpiono do zaprzysiężenia. Stanisław August wskoczył, żeby być lepiej widoczny dla zebranego tłumu, na fotel tronowy. Wezwał do siebie biskupa krakowskiego Filipa Turskiego i zaprzysiągł konstytucję 3 maja. Po tym wszystkim cały tłum, łącznie oczywiście z królem, z marszałkiem, z senatorami, posłami, przeszli do kolegiaty Świętego Jana. Nie katedry jeszcze wtedy, wtedy miała rangę kolegiaty, by odśpiewać Te Deum jako wdzięczność za tą uchwałę. Miasto było niezwykle rozentuzjazmowane. Znamy to z opisów przede wszystkim Jędrzeja Kitowicza, który mówi o organizowanych w Warszawie balach, o iluminacjach domów, mówi o pokazach fajerwerków. Wszystko to odbywało się w Warszawie przy takim wielkim, uroczystym nastroju i chyba świadomości rangi tej ustawy, która, jak wiemy, zrównywała mieszczaństwo ze sprawami szlachty, jak wprowadzała różne zmiany, przede wszystkim znosiła liberum veto, wprowadzała dziedzictwo tronu. Wiele było postanowień, z którymi oczywiście większość magnaterii polskiej nie chciała się zgodzić. Dlatego też można powiedzieć, że konstytucja została jakby uchwalona troszeczkę w sytuacji nawet zamachu stanu, bym powiedział, w ochronie oczywiście Gwardii Królewskiej. Konstytucja 3 maja i Zamek Warszawski były ze sobą bardzo silnie złączone. Do tego stopnia, że w momencie, kiedy Polska utraciła niepodległość, konstytucja, jak wiemy, funkcjonowała 2 lata, a tak naprawdę rok i 2 miesiące.
Te całe skrzydło zachodnie zostało przez zaborców zniszczone, żeby jakby zniszczyć ślady tego wielkiego aktu prawnego, konstytucyjnego, jakim była ustawa rządowa. Rozebrano salę senatorską, podzielono ją na małe pokoje, wprowadzono tam koszary wojskowe. W sali poselskiej przerobiono salę poselską na biura. Wszystko to działo się w ciągu wieku XIX. Ale każda rocznica Konstytucji 3 Maja przez cały XIX wiek to było wielkie narodowe święto. Podkreślano tą wartość tej konstytucji w jej stulecie, czyli w roku 1891, a nasz największy malarz, Jan Matejko, namalował obraz, który przeznaczył do sal sejmowych w Polsce niepodległej. Było to na 20 parę lat przed uzyskaniem niepodległości. Ten wspaniały obraz przedstawiający moment, kiedy tłum z królem, z marszałkiem Sejmu przechodzą z zamku do katedry, został przez Matejkę utrwalony. Obraz był pokazywany w końcu XIX wieku we Lwowie, w Sejmie Galicyjskim. Później był przeniesiony do Warszawy, był w Zachęcie i w Zachęcie przetrwał całą II wojnę światową pod podłogą w tym gmachu, który szczęśliwie ocalał. Po wojnie staraliśmy się ten obraz jak najbardziej przywrócić do jego świetności. Po pracach konserwatorskich wisiał w Muzeum Narodowym, później w naszym Sejmie Ustawodawczym i dopiero Zamek Królewski w Warszawie, odbudowany, przyjął z powrotem do tego miejsca, do którego Matejko go przeznaczył. W 2007 roku była rocznica, 50. rocznica podpisania traktatów rzymskich w Rzymie. Uroczystość tą uczczono wystawą. Każdy kraj Unii Europejskiej wypożyczył jeden obraz, który przedstawiać miał najważniejsze wydarzenia tego państwa.
I Polska wysłała na tą wystawę właśnie obraz Jana Matejki, Konstytucja 3 Maja, ponieważ zdawaliśmy sobie sprawę z jego roli już, którą odegrał w czasie wojny i w czasach w XX wieku, ale przede wszystkim przypominał Konstytucję 3 Maja, która była pewnym świadectwem dojrzałości części naszego społeczeństwa w XIX wieku i była wydarzeniem, które w dużym stopniu podnosiło nas na duchu w całym okresie niewoli w wieku XIX.